Siemano, z tej strony Ruszer i dzisiaj jest pierwszy odcinek z Don't Starve'a, obiecanej serii. Pewnie, pewnie będziecie pytać się, czemu to nagrywasz. Nagrywam dla mojego kolegi, akurat przyjaciela Huberta, bo on właśnie lubi tą grę, nagrywam dla niego. Więc zostawcie tutaj cztery łapki, to będzie kolejny odcinek, już niedługo Brawl Stars Opening, zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc zostawcie subskrypcję, dzwona i widzimy się w grze. Dobra, już jesteśmy w Don't Starve'ie. Dla mnie się bardzo podoba ta gra, więc zagrajmy. Tutaj już mam dwa takie survival takie, ale zacznę tutaj nową grę. Więc postać wezmę Wilsona. Już mam chyba y, cztery postacie, nie. No, cztery postacie. Więc weźmiemy Wilsona, bo on mi się bardzo podoba. Zastosuj. No i y, świat. Spróbujmy. Mm, dobra, tu nic nie będziemy zmieniać. Więc zaczynajmy. Don't Starve jest bardzo fajny, podoba mi się ta gierka. Yy, zobaczmy jasność. Dobra, świat już się robi. No i czekamy. Jak się wam spodoba ta gra, możecie sobie ją pobrać. Ona jest płatna na sklep Play, ale ja ją pobrałem za darmo z Aptoide. Yy, jak chcecie, to się to nazywa Don't Starve Pocket Edition. Sobie kupcie albo zainstalujcie za darmo na Aptoide. Polecam gierkę, fajna taka na nudy. Ona jest akurat offline. Nie? Fajna gierka. No i czekam, aż się na generowanie świata zakończy i będziemy grać. Dobra, jesteśmy już, skończyło się, więc yy, zaczynajmy. Gierka spoko. Dobra, teraz na początku zbierajmy sobie kwiaty i takie różne rzeczy. Trochę nas słabo y, gdzieś postawiło, bo ogólnie lepiej zawsze mapa na bawoły iść, bo tam właśnie najlepiej jest na przykład postawić sobie bazę lub coś. Z tej serii jakieś będzie dziesięć odcinków. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że mnie dobrze y, słychać. I właśnie najważniejsze w tej grze to jest jedzenie. To jest najważniejsza rzecz w tej grze. Yy, no tak. Więc zbieramy nadal. Dobra, już mamy sześć trawy. Gałązki nam są też potrzebne, żeby zrobić na przykład jakieś, nie wiem, yy, jak to się nazywa, do ścinania drewna, sikierkę sobie zrobić.
I ogólnie jak nie wie ktoś, jak jest na przykład noc, to na przykład nie można się oddalać od y, ogniska, bo jak pójdziesz się w ciemno bardzo, to y, właśnie będzie, jak to się nazywa, zabiją cię potwory, których nie będziesz widział i ich nie pokonasz, bo oni cię od razu pokonują. Więc lepiej zawsze stać przy ognisku. Przy ognisku właśnie można sobie y, y, właśnie y, gotować jedzenie, no i takie inne. I ogólnie y, ten móżdżek to jak się zmniejsza, to można go tak napełnić, żeby jak zbierasz kwiaty na przykład. A regenerowanie życia na przykład jak masz mało, to na przykład jak zjesz te kwiaty albo nasiona i wtedy też ci się regeneruje, albo upieczone mięso. O, marchewka. Tutaj już mogę coś zrobić. Dobra, mogę sikierkę sobie zrobić. Dobra. Mam nadzieję, że będzie bardzo ciekawy ten odcinek. A i ogólnie jak zetnę bardzo dużo drzew, to pojawi się taki potwór, który z drzewa po prostu wyjdzie i będzie taki potwór. A można zapobiec, zapobiec, żeby go nie zabić, po prostu jak są szyszki z drzewa, to można na przykład y, posadzić z tych szyszek drzewo i po prostu ciebie nie będzie atakować. Dobra. Zetnijmy jakieś drzewo, żeby mieć na opał lub coś. Oby mnie dobrze było słychać. Bo już nagrywam cztery minuty. Dobra. Ale się y, coś tam zbugował. Nie ścinaj drzew. Dobra, na razie tyle wystarczy. Czekamy, aż będzie wieczór. O, jedzenie, jedzenie. Jedzenie jest tak ważne. Y, ogólnie na moim survivalu, tam gdzie jest ósmy chyba dzień, to ogólnie zginąłem, bo tam mnie coś zaatakowało i po prostu zginąłem. I wszystkie rzeczy po prostu, obóz, wszystko, bazy sobie... Skończyło się po prostu i teraz właśnie próbowałem odnaleźć to, ale jeszcze szukam na tamtym moim innym świecie. Dobra. Polecam bardzo właśnie tą gierkę. O, właśnie taka jasna trawa jakby, to są bawoły. I właśnie najlepiej tutaj obóz rozstawić, chyba że nie będzie takich jakby krów, czyli one się właśnie nazywają bawoły. Jak ich nie będzie, to trochę lipa, bo... No po prostu lipa będzie, bo jak, jak je zabijesz, w sumie lepiej ich nie zabijaj, bo one właśnie jakby takie kupę swoją dają i to coś można z tego coś zrobić właśnie. Coś tam do bazy można zrobić lub coś. Ale chyba tutaj nie będzie. Odcinek jakoś będzie trwał jakieś kilkanaście minut.
Ogólnie sterowanie nawet spoko jest. No dobra, ścieżka jakaś. Dobra. I ogólnie w tej grze jak się chodzi ścieżką, to się szybciej właśnie chodzi. A jak nie idzie ścieżką, to wolniej, bo na przykład te postacie mają tak, że jak widzą ścieżkę i chodzą po niej, wiedzą, że gdzieś na pewno dojdą i mają większą pewność, żeby, że będą gdzieś tam, gdzie lepiej jest na przykład lub coś. Nie wiem, głupio trochę gadam teraz. Dobra, jedzenie. O, już niedługo wieczór jest. To niedługo będzie trzeba rozstawiać obóz, ognisko i taki inny. I ugotować jedzenie. Chociaż ten Wilson, ten co jestem, to jest podstawowa, yy, podstawowy, podstawowa postać i jej właśnie yy, ten życie schodzi po, po prostu powoli. A jest taki Wolfgang, który jest bardzo silny i właśnie mu na sam początek ma połowę życia. Ma połowę życia. O ja, wieczór się robi. O nie, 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 patrzcie. Jak widzicie te, tego ptaka, on właśnie nam będzie zżerał mm, właśnie te, te, te y, porzeczki. Ale czasami może zjeść, albo czasami nie. I łatwo, i właśnie trudno go zabić, ale jak masz na przykład jakąś, nie wiem, broń dobrą, to właśnie go zabijasz i właśnie z niego mięso idzie. Dobra, tutaj chyba będzie miejsce tam, gdzie rozstawię obóz. Dobra, tutaj jest ognisko, więc stwórzmy i postawmy na przykład tutaj. I zacznę właśnie yy, gotować. Dobra, na razie to nam wystarczy, żeby zjeść. Dobra, i mamy cały pasek głodu. Yy, dołożę trochę. Yy, dodaj paliwo. Żeby się dłużej paliło. Chociaż na tą noc chyba nawet będzie wystarczyć. A jak nam zgasi, to najwyżej postawimy drugie. Dobra. Dobra, zobaczmy, czego mi brakuje, żeby zrobić. Dwa kamienie. To jest krzemień, to z tego nie zrobię. O, deski, deski, deski! Ale zarąbiście. O, i sikiera. trzydzieści dziewięć procent ta sikiera ma. Mm, jakiś tam gracz chyba umarł. Już niedługo wieczór, więc dodam trochę paliwa. Deski właśnie się przydadzą. Dobra, i czekam, aż ten dzień minie. Chyba że ogólnie teraz będę kończyć odcinek, więc zostawcie subskrypcję, lajka, Wilson was żegna i siema do kolejnych.